Witam bardzo serdecznie na moim kanale Sunlight Tarot. Wróżka Fortuna z tej strony kłania się wszystkim. Dzisiaj, moi drodzy, wszystkie ryby zapraszam do wysłuchania horoskopu na marzec. Zodiakalne ryby oraz te, które mają w ascendencie ten znak zodiaku. Zapraszam serdecznie. Będzie rozkład z kart Tarota, będą oczywiście poruszone aspekty miłosne, finansowe oraz zdrowotne. Karty Lenormand, które dobrze znacie, moi drodzy, oraz magiczne przesłanie od wróżek na koniec. Dobrze. Ja słowem wstępu tylko przypomnę, że e-mail do mnie jest pod filmikiem. Mam szeroki wachlarz usług, moi drodzy. Wysyłam do Was list ze swoimi usługami i Wy sobie wybieracie, co Wam w danej chwili jest potrzebne. Czy rytuał, czy horoskop, czy wróżba, czy wiele innych usług. Moi drodzy, na zamówienia indywidualne też wykonuję różne czytania. Chciałam jeszcze tylko powiedzieć o czym. Chciałam wspomnieć, że jestem dostępna na różnych aplikacjach, na Messengerze, WhatsApp, może być Skype, bądź też telefon. W tej chwili jeszcze jest telefon zagraniczny. Moi drodzy, dobrze, tyle słowem wstępu. Zaczynamy. Ryby, marzec. Karty Lenormand. O, już tutaj jedna wypadła. Oraz przesłanie. Dobrze, moi drodzy. Zacznijmy może od finansów. Jest możliwość zwrotu pieniędzy. Ktoś kiedyś pożyczył od Was może jakieś zaległe pieniądze do Was w tym miesiącu powrócą. Może to być ktoś z rodziny, komu pożyczyliście pieniądze i możecie spodziewać się zwrotu tej gotówki. Również nowy początek od marca dla ryb. Szczególnie może to być nowa droga właśnie w Waszym zawodzie, w Waszej karierze. Może coś tutaj ruszyć do przodu. Możecie to we wszystkich dziedzinach życia. As buław mówi o nowych początkach, ale szczególnie o zaczęciu czegoś nowego w życiu, o jakimś biznesie, o jakichś sprawach, które ruszycie do przodu. Może to być różny rodzaj początku. Dla niektórych, tak jak mówię, nowy biznes, nowa kariera, awans w pracy, nowy pomysł, nowa idea na wasze lepsze życie. Tak jak powiedziałam, pieniądze do zwrotu. Jesteście, moje drogie ryby, w Królowej Monet. Jest również dwójka monet, jest tych monet trochę tu w tym miesiącu. Nie zabraknie Wam pieniędzy, nie martwcie się. Odniesiecie również jakiś sukces, może to być sukces związany z Waszym domem, możecie być zaproszeni gdzieś na uroczystość ślubną, możecie świętować nowe mieszkanie, możecie świętować budowę domu, możecie świętować różne uroczystości, możecie się cieszyć z różnych właśnie spraw w Waszym życiu, większych takich jak awanse, nagrody, ale także możecie się dowiedzieć, że ktoś z Waszych najbliższych właśnie podjął decyzję o byciu razem bądź o zaręczynach. Trzeba będzie podjąć jakąś decyzję w drugiej połowie marca dotyczącą finansów. Trzeba będzie działać elastycznie, ale także intuicyjnie. Tu Wam się to wszystko będzie klarować dopiero po połowie marca.
No będą drobne, drobne przeszkody, ponieważ będziecie gdzieś zaproszeni koniec marca i na przykład może popsuć Wam się samochód, albo możecie mieć jakieś problemy w domu z Waszą na przykład elektrycznością, z Waszym prądem, coś może się popsuć, coś może podróż nie dojść do skutku przez popsuty samochód, bądź coś tu może nie dojść do skutku z Waszych planów, ale to będzie dotyczyło podróży, tak mi się wydaje. Ale może te problemy przełamiecie i może uda się ta podróż. No zobaczymy, ja tutaj dołożę jeszcze kart, bo tak mi się to wydaje wszystko niewyjaśnione co do tej podróży. Tak, powinno być dobrze, powinno być świętowanie, umiarkowanie. Możliwe, że ktoś Wam tutaj pomoże i Wy dacie radę udać się z końcem miesiąca w tą podróż, ale plany może co do daty będą zmienione. Jakaś tutaj przeszkoda na pewno będzie, ale koniec miesiąca bardzo dobrze spędzicie gdzieś na jakiejś uroczystości, może być związana z dziećmi bądź z młodymi osobami. Tak bym widziała ten miesiąc. Mało może konkretów dla niektórych, ale to jest horoskop ogólny, moi drodzy, i trudno tak wycelować, ponieważ u każdego będzie no może podobnie, może coś innego. No tu są karty tarota rozkładane dla wszystkich ryb. Tu nie ma żadnej daty urodzenia, żadnego imienia, więc trudno jest powiedzieć coś. W zdrowiu, moi drodzy, co ja widzę tu? Kręgosłup, stawy. Należałoby może zrobić badania, może zrobić morfologię. To bym doradzała, bo zawsze trzeba taki przegląd raz do roku zrobić. Czy jesteśmy chorzy, czy jesteśmy zdrowi, to wiadomo. No i może tutaj jakieś drobne przeziębienie, czy z zatokami jakieś takie problemy tu mogą Was dopaść. Możecie mieć trochę tych problemów, ale pokonacie je wszystkie, nie ma dużych tutaj negatywnych kart. No na kości, stawy, na kręgosłup uważajcie, moi drodzy, aby niczego sobie tutaj nie połamać. Karty Lenormand podpowiadają, że właśnie będzie jakaś sytuacja, która będzie problemowa. Może to być związana z Waszą działalnością, z Waszym ubezpieczeniem na przykład, może być z Waszym ubezpieczeniem czy samochodu, czy na życie, czy jakimś ubezpieczeniem, jakimś urzędem. Będą problemy, ale te problemy zostaną wyjaśnione. Tutaj tak podpowiada mi Lenormand, że to opanujecie sobie dobrze w tym miesiącu, te problemy, które będą. Takie przeszkody, ja bym bardziej powiedziała. No nie ma negatywnych kart, jest troszeczkę zagrożenie tutaj może, żeby niczego nie złamać, żeby, bo jest energia wisielca również i tej wieży, aby no niczego nie złamać i niczego nie przeoczyć podczas podróży, sprawdzać samochód, sprawdzać może, no nie wiem, w domu różne urządzenia elektryczne, może tutaj coś być z tym związanego przed podróżą, też może coś komuś się przytrafić. Różne rzeczy przy karcie wieży niespodziewane, takie przypadki losowe mogą być. Ale nic groźnego, tak jak powiedziałam. Nie chciałam nikogo wystraszyć na pewno tym horoskopem, tylko chciałam pomóc z tego, co ja tutaj widzę, moi drodzy. Tak bym widziała ten miesiąc. Zobaczymy, jakie jest magiczne przesłanie od wróżek. Podróż. Nadchodząca podróż odmieni Twoje życie na lepsze. No i właśnie o to chodzi, aby się trzymać pozytywów w tym horoskopie, aby wyciągać same pozytywne aspekty, pozytywne strony życia. Tym akcentem kończę horoskop. Zapraszam do subskrybowania, jeśli się horoskop podobał dla nowych osób i dziękuję serdecznie.